A więc przygotowujemy się do meczu z Zagłębiem Lubin, do meczu z drużyną, która, no co tu dużo ukrywać, jest na fali, jest w dobrej pasie, dobrze gra w piłkę, jest dobrze zorganizowana. Cieszę się, bo my potrafimy grać z drużynami, które są mocne, które dobrze grają w piłkę, także zapowiada się ciekawe widowisko. Myślę, że my też wracamy na właściwe tory i ten limit pecha, który gdzieś tam ostatnio trochę nam doskwierał, został już wyczerpany i pokazaliśmy, że jesteśmy mocni, że mimo jakichś przeciwności losu potrafimy grać w piłkę i ta pierwsza połowa na Legii też pokazała, że możemy myśleć nawet o zwycięstwie w takim meczu, na takim terenie jak na Łazienkowskiej. Dlatego też pełni optymizmu podchodzimy do tego spotkania. Idziemy małymi krokami cały czas do przodu i realizujemy swój plan taktyczny na każde spotkanie. Tak samo jest i tym razem. Wiemy, że to będzie trochę inny mecz i tutaj bardziej wydaje się, że to my będziemy stroną atakującą, a Zagłębie będzie bardziej w defensywie i czekało na swoje szanse i będą chcieli wykorzystać swoje atuty, jak szybkie skrzydła i gdzieś tam Piech, który potrafi utrzymać się przy piłce. Tak jak strzelali ostatnie bramki. Można powiedzieć, że większość z tych bramek to była po ataku szybkim. Jesteśmy na to przygotowani. Zostały nam jeszcze dwa treningi. Także ze spokojem, ale bardzo skoncentrowani czekamy na to spotkanie. Serdecznie zapraszamy wszystkich kibiców, bo tak jak już powiedziałem, potrafimy grać z dobrymi drużynami, a myślę, że Zagłębie jest taką drużyną. Powiem szczerze, na pewno werdykt wczorajszej komisji dotyczący samego wyniku był sprawą drugą albo nawet i trzeciorzędną. Myślę, że po tym meczu nie ma wygranych. Natomiast tutaj sprawa chyba była bezsporna i my naprawdę, już powiedziałem wcześniej, że skupiamy się na tym, chcielibyśmy zdobywać punkty na boisku i żeby rozstrzygało się wszystko na boisku. No niestety nie było takiej możliwości i na pewno nie z naszej winy, także co mogliśmy, to zrobiliśmy. Ja mogę powiedzieć, że na pewno dołożymy wszelkich starań, żeby dać Legii możliwość zrewanżowania się. Wiadomo, że to musi być splot jakichś tam okoliczności, ale chcielibyśmy zagrać i żeby ten wynik jeszcze, żeby była możliwość jak gdyby takiego rewanżu i skonfrontowania się, bo myślę, że było ciekawe widowisko i fajnie by było jeszcze raz w tym sezonie właśnie zmierzyć się na boisku Między tymi.
Uśmiech losu.
No, nawet ostatnio w Lidze Plus Ekstra, gdzie byłem gościem, to pan Stępniewski przekonywał mnie, żebym spokojnie do sprawy podchodził, bo ten bilans wyjdzie na zero. I można powiedzieć, że w
Coś wiedział.
najmniej oczekiwanym momencie gdzieś to wszystko jest, aczkolwiek wolałbym, żeby sędziowie dobrze sędziowali, żeby takie sprawy się nie rozstrzygały, a powiem tak, nie mamy wpływu na te rzeczy, które się wydarzyły, czy na te błędy sędziowskie, które się też wydarzyły i nawet w ostatnim momencie. Naprawdę trzeba się mocno starać, żeby drużyna nie zachwiała się poprzez takie decyzje i myślę, że jesteśmy pod tym względem mocni mentalnie i dajemy sobie radę, nie widać po nas żadnego kryzysu i to jest naszym sukcesem, dlatego też z takim spokojem, ale wielką koncentracją i bo jednak to życie gdzieś tam nam doskwierało, także jesteśmy podwójnie skoncentrowani i przeczuleni na tym punkcie, żeby te wszystkie przeszkody przeskakiwać, żeby liczyć na siebie i myślę, że to w tych decydującej fazie rozgrywek będzie naszym atutem i liczymy na dobrą. Te niedostatki tego meczu, jeśli chodzi o motorykę, nadrobiliśmy od razu już na drugi dzień w ciągu mikrocyklu treningowego. Jeśli chodzi o skład, no trochę inny mecz nas czeka, dlatego możliwe są korekty w składzie, ale tak jak już powiedziałem, nie jestem zwolennikiem nadmiernego mieszania, stąd też powrót do, powiedzmy, takich młodych, starych zawodników, aczkolwiek, no mówię, inny mecz raczej to nie jest złota zasada, że zwycięskiego składu się nie zmienia, ale dochodzą tacy zawodnicy jak Dawid Plizga, który na pewno też chciałby pomóc drużynie i swoją wartość też już pokazał w poprzedniej rundzie uwieńczoną powołaniem do kadry. Także wiemy, co gramy, wiemy, o co gramy i ja również jako trener wiem, jaki ten skład będzie najsilniejszy i myślę, że odpowiednio te proporcje dobierzemy, o czym przekonamy się w sobotę. Na pewno jednoznacznie tutaj się nie da wypowiedzieć. Widać, że pewne braki mają, jeśli chodzi o motorykę i tutaj potrzeba czasu. Ja na pewno nie wypowiem się w tej chwili. Trzeba zawodnika poznać i można sobie krzywdę komuś zrobić, osądzając kogoś w ten czy inny sposób. Spokojnie, jedni zawodnicy potrzebują więcej czasu, inni mniej. Są z nami i postaram się wykorzystać maksymalnie ich obecność, jak to tylko możliwe.
Zamknąć temat póki
Osiemnastka będzie po jutrzejszym treningu.
Załatwiony.
Według mojej wiedzy tak, no myślę, że takie formalne sprawy, tutaj jeszcze jest 2 dni, także w dzisiejszych czasach no, zawodnika można uprawnić. Z tego co wiemy, Tiago Tendinho certyfikat już jest, także że jest możliwość. Na pewno Tak jak powiedziałem, jeśli będą przydatni i gotowi, to na pewno z nich skorzystamy i być może ważny jest cały sezon, także jeśli przydadzą się nawet w samej końcówce, to też będzie to na plus. Także nie patrzmy tak tylko na najbliższy mecz, ale tych meczów jest bardzo dużo, jest Puchar Polski i szanujemy każdego, kto jest w kadrze, bo każdy może się przydać i nie lekceważymy nikogo. Może się okazać, że to są fajni zawodnicy, dobrzy i jeszcze z nich naprawdę w decydującym momencie skorzystamy. Jak choćby przykład jest Maćka Gajosa, który w pewnym momencie gdzieś tam nie wchodził na boisko, a w decydującym momencie z Widzewem wszedł i zapewnił nam 3 punkty. Także że trzeba gdzieś tam w odpowiednim momencie dokoptować to do drużyny, jeśli będzie taka, jeśli będę widział taką możliwość i maksymalnie wycisnąć z zawodnika to, co się da dla dobra drużyny. Ja myślę, że tu ważny jest styl grania, nie tylko sam wynik i świat się nie kończy na jednym meczu. No, powiedziałem, że za chwilę być może będziemy mieli kolejną szansę, są kolejne wyzwania, jedziemy do Poznania na mecz z Lechem. To nie jest tak, że to jest jedno spotkanie. Tu trzeba naprawdę zagrać kilka spotkań, ale tak naprawdę jak życie pokazuje, to nie tylko z tymi najmocniejszymi trzeba się koncentrować, ale jak już niejednokrotnie gdzieś tam wspominano, że mistrzostwo zdobywa się z tymi właśnie z dołu tabeli i właśnie dla nas, żeby osiągnąć swój cel, też musimy się skoncentrować i więcej wycisnąć z tych meczów z drużynami, powiedzmy, z dolnych rejonów tabeli, gdzie okazuje się, że są to dla nas najtrudniejsze mecze.
Tam się nie traci.
Także taki nas czeka, wiemy o tym i wiemy też, co
Dziękuję, w porządku, z każdym dniem coraz lepiej. A miałem powody, by na nim być, to myślę, że akurat nie zasługiwałem na to.
Dawid,
Nie cieszę, nie można się cieszyć z tego, że kadra przegrywa, bo to jednak jest jakiś obraz, nie ma co oszukiwać całej polskiej piłki i to się później troszkę źle odbija na całej Ekstraklasie i na takim ogólnym odbiorze piłki w mediach. Myślę, że to nie tylko chodzi o kwestię koncentracji, bo to na pewno, ale z Podbeskidziem wcześniej mogliśmy sobie zwycięstwo już zapewnić. No a przez to, że nie zapewniliśmy sobie go wcześniej, tak się dzieje w piłce, że niewykorzystane sytuacje się mszczą i to się akurat stało. No ale ktoś powiedział, że suma szczęścia i nieszczęścia w piłce się równa zero. My myślę, że troszkę jeszcze pod kreską jesteśmy i to szczęście nam dopisze i do tej 30. kolejki na pewno się wszystko wyrówna.
Jak zwykle.
Nie no, z reguły zawsze Zagłębie wiosnę ma trochę dużo lepszą niż jesień.
No to na czym to polega? Co, im się nie chce jesienią?
Chciałbym też to wiedzieć.
A byłeś tam, to może.
No byłem i też chciałbym znać na to odpowiedź. Jakbym znał odpowiedź, to może bym był trenerem nawet tam już.
Aha.
Może coś z kopalnią?
Może jakaś wizyta mogła być w międzyczasie, jakaś wizyta na dole i mogła trochę motywacyjnie wpłynąć. Co się działo teraz, to już jest historia, to było 3 lata temu, nie ma co do tego wracać. Ale klub na pewno będę wspominał, bo to jednak kawał czasu tam spędziłem, ale już takich bardziej jakichś, nie wiem, większych sentymentów do tego nie ma, bo to nie ma co do tego wracać już.
Jakieś.
Nie, nie, ja byłem na zabiegach fizjoterapeutycznych i dopiero 90 minut się dowiedziałem, jaka jest decyzja. Myślę, że tak nie było, że wszyscy siedzieliśmy, to nie wiem, nie było losowania jakichś mistrzostw świata. Co by było, to by było, to nic nie było, to decyzja nie była zależna od nas i w ogóle na nią wpływu nie mieliśmy.
Mhm.
Ktoś podjął taką decyzję.
Dokończyć mecz? Rozegrać go od nowa?
Najlepiej było ten mecz dokończyć i przy zielonej, normalnie na zielonej murawie zdobyć 3 punkty, no ale ktoś zadecydował za nas o tym i musimy to zaakceptować. Nie mieliśmy w ogóle na to wpływu i nawet nie zawracaliśmy sobie tym głowy.
A jeszcze tak, żeby skończyć, panie trenerze.